Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zmienić ustawienia DPI na Samsung Galaxy S25 Plus na dwa sposoby. Jest to również nazywane rozmiarem ekranu, rozmiarem wyświetlacza lub powiększeniem wyświetlacza. Zacznijmy więc. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to przejść do ustawień, a pierwszy, bezpieczniejszy sposób to taki, w którym niczego nie zepsujesz. Oferuje mniej możliwości dostosowania, ale jest również prostszy i szybszy. Możesz przejść do wyświetlacza, następnie powiększenia ekranu, ustaw na mniejszą lub większą wartość, po prostu tak. Po zwolnieniu zostanie dostosowany do tej wartości. Tak, więc zmienia się powiększenie ekranu. Jest to całkiem wygodne. Ale jeśli chcesz mieć więcej opcji, to możesz po prostu przejść do... Najpierw musimy włączyć opcję dewelopera. Aby to zrobić, przejdź do informacji o telefonie, następnie do informacji o oprogramowaniu i kliknij 7 razy na numerze kompilacji. Może być konieczne wprowadzenie blokady ekranu, potem kliknij OK, wróć, wróć, przewiń w dół i zobaczysz nowe opcje, które się pojawiły, czyli opcję dewelopera. Nie zmieniaj niczego poza tym, co Ci tutaj pokażę, ponieważ jeśli włączysz lub wyłączysz niektóre rzeczy, możesz uszkodzić swój system, albo może być po prostu trudno to wyłączyć. Dlatego nie zalecam zmieniania tutaj niczego poza minimalną szerokością, więc wejdź w to i również nie zmieniaj tego zbyt dużo, ponieważ możesz także uszkodzić niektóre rzeczy w swoim systemie, chociaż myślę, że są na to limity, więc może być niemożliwe, aby zmienić to zbyt dużo, ale nadal nie polecam wpisywania dziwnej wartości, jak na przykład 2000 czy coś w tym stylu. Teraz mam ustawiony na 4.11. Więc zapamiętaj wartość domyślną, może być inna, jeśli masz ustawione różne powiększenia ekranu, więc zamierzam to zapamiętać, ponieważ jeśli będę chciał wrócić, muszę to ponownie wpisać. A teraz zamierzam wpisać wyższą, niższą wartość, aby elementy na ekranie były większe. Więc na przykład myślę, że 320 to najmniejsza wartość, jaką mogę ustawić. I tak to wygląda. Elementy są teraz całkiem dość duże. Albo mogę ustawić na przykład na 500, będą mniejsze. Może nawet mogę ustawić na 700, ale nie wiem, czy bym to polecał. Widać, wygląda to teraz dość dziwnie. Zachowuje się teraz trochę jak tablet, ponieważ to jest DPI dużego tabletu, więc najprawdopodobniej dlatego tak się zachowuje.
Wiesz, możesz ustawić to również na 600. Lub powrócić do wartości domyślnej. I to są dwie opcje, które polecam po jakby zmianie tego, wyłączeniu opcji deweloperskich, aby przypadkowo nie nacisnąć niczego innego, a wyłączając te minus opcje, mogą one czasami jakby zresetować ustawienie DPI. Więc jeśli chcesz pozostać przy ustawieniach DPI, które ustawiłeś, to ich nie wyłączaj. Ale jeśli wrócisz do domyślnej wartości DPI, wtedy możesz wyłączyć ustawienia DPI, aby nie zmienić niczego przypadkowo. Polub i subskrybuj. Do zobaczenia.